Kolejny trzeci zlot fanów peerelowskiej motoryzacji. Gościmy dzisiaj w Suchowoli no, perełki motoryzacji polskiej, maluchy, fiaciki, polonezy, również motory z czasów peerelowskich. Ja również przyjechałem dzisiaj na motorze W F M C mego taty. Także wspaniałe spotkanie, bardzo dużo ludzi, duże, ogromne zainteresowanie i dużo przede wszystkim e, sprzętu do oglądania, sprzęty w, w bardzo dobrym stanie. No i przede wszystkim, jak czujemy, unosi się zapach właśnie mieszanki, przepalonego oleju, to na czym wzrastaliśmy w dzieciństwie. I ogromna podróż sentymentalna, wracamy do czasów wspomnień, kiedy to właśnie nasi rodzice dojeżdżali do pracy, my dziedziczyliśmy te motory i te samochody, które często były naszymi pierwszymi. No, któż nie zaczynał od malucha, prawie każdy. Sam pomysł zrodził się tutaj w Suchowoli, ponieważ okazuje się, że w Suchowoli jest dużo fanów starej motoryzacji. Są tu mieszkańcy, którzy mają znakomitą kolekcję starych samochodów, syrenek, Warszaw i oni właśnie są zrzeszeni w, w klubie, który jest organizatorem dzisiejszego wydarzenia. Oczywiście mamy również gości z Sokółki, z Dąbrowy, z Janowa, ze Sztabina, z Augustowa, z Białegostoku, więc praktycznie z połowy regionu zjechały się tutaj stare samochody.